Wiem, że piszesz piosenki, ale zostaw mnie w spokoju. Zniszczyłeś między nami to, co było. I nikt tego nie zmieni.
Yeah. Znowu noc, a ja liczę blizny. Nie banknoty, miasto świeci jak złoto, ale w środku mam popiół. Mówią zmień się, a ja zmieniam tylko adres. Te słowo waży tonę, bo za dużo było presji. Zostawiłaś mnie w ciszy, jakbym zniknął bez śladu. A ja pisałem wersy, bo nie umiałem gadać. Miłość krucha jak szkło, teraz tniemy się wspomnieniem. Chciałem być kimś lepszym, wyszło jak zawsze, nie wiem.
Znowu jadę sam przez miasto, bez celu, serce ciężkie jak noc. Pełne żalu, miałem wszystko, a straciłem sens. Teraz gram to na bicie, bo nie umiem już więcej. Znowu jadę sam przez miasto, bez snu. Twoje imię brzmi jak mój największy błąd. Chciałem prawdy, a dostałem cień i to echo wraca, kiedy gasną światła. Wiem.
Każdy sukces smakuje gorzej bez ciebie. Zimne dłonie, zimne klatki schodowe. Pali mnie to, co miało kiedyś leczyć. Każda myśl o nas to mały pogrzeb. Nie pytaj, czy żałuję. Za dużo tych scen, twoje oczy mówiły zostań, ja mówiłem jeszcze dzień. Teraz jeszcze dzień zmieniło się w już nigdy. A ja noszę twoje imię jak przeklęty sygnet.
Znowu jadę sam przez miasto, bez celu, serce ciężkie jak noc. Pełne żalu, miałem wszystko, a straciłem sens. Teraz gram to na bicie, bo nie umiem już więcej. Znowu jadę sam przez miasto, bez snu. Twoje imię brzmi jak mój największy błąd. Chciałem prawdy, a dostałem cień i to echo wraca, kiedy gasną światła. Wiem.
Mówią, czas leczy rany, a ja dalej krwawię. Każdy dzień bez ciebie to walka na fakty. Piszę prawdę, nie bajki, choć boli jak piekło. Bo kochałem za mocno, a ty chciałaś lekko. Twoje zdjęcia w telefonie jak miny pod stopą. Jeden ruch i wybucham, chociaż miało być spoko. Nie ma nas, są tylko puste pokoje i ten głos w mojej głowie, co ciągle mówi, to koniec.
Znowu jadę sam przez miasto, bez celu, serce ciężkie jak noc. Pełne żalu, miałem wszystko, a straciłem sens. Teraz gram to na bicie, bo nie umiem już więcej. Znowu jadę sam przez miasto, bez snu. Twoje imię brzmi jak mój największy błąd. Chciałem prawdy, a dostałem cień i to echo wraca, kiedy gasną światła. Wiem.
Wiem, że piszesz piosenki, ale zostaw mnie w spokoju. Zniszczyłeś między nami to, co było. Nikt tego nie zmieni.